I nie pracujecie.
Mam matkę.
Ile wy macie lat?
trzydzieści osiem.
On tysiąc siedemset trzydzieści osiem.
A matka ile?
siedemdziesiąt trzy.
No to nie wstyd wam być na utrzymaniu matki?
Panie Tufta, człowiek, który ma matkę, zawsze pozostanie dzieckiem. Dopiero kiedy ją straci, dba o swoje wyżywienie. To wiek nie odgrywa żadnej roli.
Będę się strzelał z jakimś szewcem czy fryzjerem. A co, może mi zabronisz, co?
Nie, jaśnie pan może pojedynkować się nawet z samym diabłem. Tylko ciekawe, kto będzie płacił weksle, a komorne? No jaśnie pan ma co kwartał ciekawość na powązki, a potem gospodarz przysyła rejentów. A co ja mam umierać z głodu?
Pójdziesz ty!
Ładować się na przyczepę! Czego chcesz? Rozładuj wóz. Natychmiast! Strzelaj. Strzelaj. Gestapo mnie nie zabiło, to ty mnie zabijesz! Ty morderco! Po to obóz przeżyłem. Możesz mnie zabić, draniu, wszarzu, gnoju. Otworzyć drzwi, obie połowy.
Tak, tak. A co to jest?
Rzeczy pana barona i moje.
Aha.
A gdzie jest gabinet? Jaśnie pana?
Co to?
G, ga...
A, to ty, Konstanty. <laughs> Gdzie pan?
Zdaje się, że jaśnie pan ustępka. E, chciałbym złożyć rzeczy, ale nie widzę ani gabinetu pana barona, ani mojego pokoju.
Zaczekaj, że Marysia zaraz wyniesie się z kuchni, to ty tam.
Ja?
Ja w kuchni, jaśnie pani raczy sobie żartować. Według umowy z panem mam mieć swój pokój. To była cała kwatera tego mordercy Hitlera. Tu kiedyś Hitler był, a teraz my jesteśmy. Ale kiedyś, kiedy Hitler tu był, nie moglibyśmy tu być bezkarnie, bo zaraz by nas złapali i zabili, bo by myśleli, że chcemy coś wyszpiegować. Dlatego Niemcy podzielili cały teren na sektory. Czy wiecie, co to sektory?
Wiemy!
No.
To takie nożyce do obcinania krzaków.
Nie, to sekatory, a sektory to części. Zrozumiano?
Tak!
A nie nudno tu pannie? Ale ja pannę rozruszam.
Marysiu! Marysiu! Chodź tutaj! Marysiu!
No i po co zaraz tak lecieć? Ucieknie stary interes, czy co? Niech sobie trochę poczeka.
Tak, ale... Tak, ale ja się jej bardzo boję, bo ona jest strasznie zła.
Bo się panna zepsuła. Hmm? Z baronem panna będzie miała lżej, bo to koneser.
Marysiu, czekam na ciebie!
No już leć, panna. Tylko powoli.
Dobrze.
Proszę pana, ja jestem umysł ścisły. Mnie się podobają melodie, które już raz słyszałem. Po prostu. No to poprzez, no, reminiscencję. No jakże może mi się podobać piosenka, którą pierwszy raz słyszę?